W tym filmie, widzowie, wykonałem zadania od youtuberów na boxpvp. Jak mi poszło, oglądajcie do końca, żeby się przekonać. Dodatkowo wleciał konkurs na 100 tysięcy, więc no co, subskrybujcie i bierzcie udział. 400 łapek w górę do końca dzisiejszego dnia. Już jutro wlatuje kolejny odcinek na kanał, nie przedłużając, miłego oglądania. Siemano widzowie, witam serdecznie. Dzisiaj odcinek, mam nadzieję, że nie trudny, bo dokładnie jeszcze nie wiem, co będę robił. Mianowicie, wiem, że dzisiejszy odcinek będzie polegał na tym, że wykonujemy zadania od youtuberów. No i mam nadzieję, że te zadania nie będą trudne, mam nadzieję, że uda mi się je szybko tutaj wykonać. No i co? W tym filmie losujemy, widzowie, 100 tysięcy. Zostawić suba, łapę w górę, w komentarzu swój nick z Minecrafta. Tu pojawia się osoba, która wygrała SVP-a. Gratulacje, admin najprawdopodobniej nadał ci już tą rangę. Co do wyników, statę giveaway za ten dzisiejszy, on, widzowie, będzie za jakieś 4 dni, bo teraz robię filmy na zapas, bo wyjeżdżam, ale no, to tylko tyle. Nic się nie zmieniło od wcześniejszego odcinka, bo nagrywam to tego samego dnia. Dalej mamy wszystko Supermana, buty Aquamana, głowa Tobiasza, więc no nie za ciekawie, nie za fajnie. A najgorsze jest to, widzowie, że nasze nożyce, które wcześniej zdobyliśmy, dalej się nie sprzedały, no bo jak widzę, jest taka godzina 19 i te nożyce są bardzo tanio powystawiane, bo o nie, w sumie mam chyba najtańsze za 180 tysięcy, więc fajnie byłoby, żeby za tyle poszły. Jak za tyle pójdą, naprawdę będę ucieszony, bo potrzebuję gotóweczki, bo od razu bym sobie seta ulepszył. No bo kurde, no tak, no po prostu by się przydało tego seta ulepszyć. Więc co, widzowie, chyba nie ma co przedłużać, lecimy z pierwszym zadaniem, no i mam nadzieję, że nie będzie jakieś trudne, no mianowicie jeszcze może teraz po prostu przeczytam. Zadanie pierwsze od Wydupcaja: zrób linię z drewna dookoła mapy. Nie mam pojęcia, co to za debilne zadanie, ale mamy zrobić linię dookoła mapy z drewna. Okej, zrobimy to, widzowie, zobaczymy, jak to pójdzie. Na początek oczywiście będę potrzebował siekiery do tego. To raczej takie zadanie typu chillowe, bardzo szybko uda mi się je uzupełnić, w sensie zrobić, jestem tego pewny, no bo kury, dookoła mapy drewna muszę na pewno trochę wykopać. Zastanawiam się, ile tego drewna będę potrzebował. Na sam początek szczerze wykopię chyba całego shulkera, tak w sumie. Wydaje mi się, że cały shulker drewna będzie najlepszy. Drewno można znaleźć na strefie bezpiecznej, widzowie, więc biorę się za kopanie jak upość, czajcie, nie? Kopię drewno, tylko dam sobie ustawienia, żeby mi nie przerobiło tego, nie? Nie wiem w ogóle, ile warte jest drewno, ale no całego shulkera tego drewna no muszę wykopać, no i ustawimy dalej. Ciekawi mnie, jakie są zadania potem, bo widzę już, że Zakrętka dał jakieś zadanie, C-Potworek dał jakieś zadanie i kurde, no mam nadzieję, że będzie to ciekawsze zadanie <laughs> niż, nie wiem, wokół drewna, w sensie mapa wokół drewna. A najlepsze jest to, widzowie, że tego drewna nikt nie kopie, nie? Ja w ogóle chyba, no nigdy w życiu nie widziałem, żeby ktoś to drewno kopał, jestem pierwszy chyba, więc o tyle dobrego. Dobra, to jest dopiero stack, a ja tego potrzebuję dużo. Jeszcze nawet nie wiem, jak ta linia ma wyglądać, czy to ma być taka linia, nie wiem, jednokratkowa dookoła mapy? Nie, zobaczymy. Nie wiem w sumie, czy to muszę drewnem robić, czy deskami. Wydaje mi się, że to jest bez różnicy, a z deskami będzie mi o tyle łatwiej, że ich będzie po prostu więcej.
i nie będę musiał poświęcać czasu na jakieś głupie kopanie drewna na boxpvp. No to jest po prostu naprawdę marnowanie czasu i wydaje mi się, że tyle mi wystarczy. Lecimy na spawna, zmienimy sobie na inne CH, żeby było troszeczkę mniej tego wszystkiego. No i lecimy, taki jeden szybki rządek się zbuduje i mam nadzieję, że kurde challenge będzie wykonany. Chociaż no musiałbym się chyba mocno postarać, żeby go nie wykonać, nie? Chyba że jakiś duży fokus będę dostawał, no bo taka szansa jest również. No i widzowie, zaczynamy, nie? Lecimy tutaj, tutaj nie mogę i tu, tędy już mogę i muszę budować tak przez całą mapę drewnem, nie? O kurde, i w sumie tego drewna bardzo dużo pójdzie, no bo taka malutka kreska, no to to jest kurde prawie już ponad, prawie, znaczy prawie stack, nie? Dobra, to jest najgłupsza rzecz, jaką robiłem kiedykolwiek na serwerze. Też nie ma sensu, żebyście oglądali cały czas, jak będę kopał, znaczy stawiał te drewno. Mam nadzieję, że coś ciekawego przez ten czas się wydarzy. Ciekawi w sumie mnie, ile staków pójdzie na całą długość tutaj. Chociaż kurde, nawet my chyba w połowie nie jesteśmy teraz, a dwa staki poszły, kurczę, no to w sumie to zadanie może się nie udać, nie? No w sensie, no mam nadzieję, że mi nie zabraknie drewna, bo nie chce mi się już wracać tam i kopać tego na nowo. Ciekawe, czy to znika po jakimś czasie, jakiś antygrif jest czy coś, czy ktoś to wykopie. Wydaje mi się, że musi być jakieś czyszczenie mapy tutaj, bo byłaby mocno zasyfiona. Dobra, mamy całą tutaj linię. Poszło szybciuteńko i przyjemnie. Lecimy teraz tutaj. Nie wiem też, jak przy strefie bez elytr będzie, czy będę jakoś tam atakowany, czy na spokojnie będę mógł sobie budować, nie? Bo jak ktoś mnie zauważy, jakaś większa ilość graczy, no to będę miał ostrego fokusa, żeby tego nie zrobić, nie? Będę musiał jakoś odlatywać czy coś, no mam nadzieję, że nie. Chciałem to wykonać szybko. Dobra, strefa bez elytr już jest. O, tu jest widz, siema. Dobra, i tu się budować nie da już, lecimy dalej. I co, trzy kratki też tutaj? Tak, jak najbardziej. I zasuwamy. Dobra, już jestem atakowany przez jakichś debili i szczerze nie chce mi się z nimi bić, bo chciałem to zrobić, tylko no oni już będą mnie kobłębować, nie? Od razu zostałem szybko wyhaczony, więc sobie odlecę, widzowie, jakoś inaczej będzie trzeba to zrobić, mi się wydaje, że od drugiej strony. Miałbym łatwiejsze zadanie, gdybym to robił jakoś, kurczę, z rana czy coś, bo aktualnie naprawdę dużo ludzi jest na mapie. Dobra, teraz robię jakiś speedrun i mam nadzieję, że uda to się szybko wykonać, widzowie. Jesteśmy już bardzo blisko końca, chociaż dalej z tamtej strony nie widzę tego drewna. Tutaj już na tej strefie bez elytr, widzowie, robi się niebezpiecznie, bo jak widzicie, no coraz więcej jest tutaj ludzi, zaraz będą mnie kołbebować czy coś. Na szczęście znalazło się paru widzów, którzy mi pomagają, przez to, że mnie po prostu chronią, więc bardzo miło z ich strony i widzowie, udało się. Dobra, zajęło mi to 5 minut dosłownie i wszystko jest tutaj obudowane, cała mapa wokół drewnem, więc no jedno z głupszych zadań, serio. Mam nadzieję, że teraz zadanie od zakrętki będzie o wiele łatwiejsze, a może i nie łatwiejsze, a ciekawsze po prostu. Ej, zakrętka dał łatwe zadanie, bo napisał: przelej trzem losowym graczom na serwerze 10 tysięcy na dobrą grę. I powiem wam, widzowie, że w sumie zadanie bardzo przyjemne, ale minusem jest to, że ja, widzowie, nawet nie mam tylu pieniędzy, bo mam 18 koła aktualnie, a potrzebuję 30, żeby tutaj rozdać dla graczy, więc kurczę, musiałbym coś sprzedać ciekawego, tylko ja nawet nie mam Co mógłbym, nie mam itemów, które mógłbym sprzedać, żeby właśnie tutaj dla gracza rozdać jakiegoś. No tutaj mam itemy Kubira, tylko no one kurde nic nie są warte. Ej, ja pierdzielę, jakie ciężkie. W sensie naprawdę, gdybym miał kasę, to byłoby giga esto do wykonania, a ja nie mam kasy na koncie. Ja mam jeszcze najtańsze nożyce Batmana na rynku, których nikt nie chce. Nie wiem, może ja sobie je usunę i je wystawię jeszcze taniej za 170 tysięcy czy coś, no bo no serio, ja potrzebuję teraz kasy, żeby to zadanie wykonać jak najszybciej. Dodatkowo jeszcze napiszę na czacie, że nożyce Batmana za 170k na rynku i mam nadzieję, że kogoś po prostu ta wiadomość przekona i ktoś tutaj sobie to zakupi i uda mi się przelać to. Chciałem tą kasę wysłać przede wszystkim osobom, które mają jakieś słabsze itemy, na przykład jakimś tutaj świeżynką na bezpiecznej strefie. No aktualnie 10 koła możemy tutaj komuś przelać. Ktoś, kto sobie tutaj bezpiecznie kopie, czy coś mu się przyda. Tu jest, widzowie, jakiś Julan 467, zobaczymy, czy jest. Jest tutaj, więc mu przelejemy 10 tysięcy, raz, dwa i trzy. Niech sobie tutaj ma na lepszą gierę 10 koła. Nawet nie wiem, czy zauważył. Mam nadzieję, że zauważył i mam nadzieję, że się ucieszy z takiego szybkiego przelewu. Jak na sam początek, w momencie, kiedy masz się żelaznego seta, 10 koła, widzowie, naprawdę jest bardzo spoko. Tylko no kurde, dobra, chyba nie zauważył. Dobra, ja teraz robię wszystko, widzowie, żeby zarobić na te kurde rozdanie kasy, nie? No bo serio, nie mam nic. Te nożyce Supermana, w sensie Batmana, są jedynym itemem, który mogę jakkolwiek spieniężyć, więc kurczę, no jest nieciekawie. Dobra, coś czuję, widzowie, że sprzedanie tych nożyc może być giga problematyczne, więc zrobimy sobie taki myk, że ja po prostu... Kurde, utknąłem jeszcze tutaj. Ja po prostu, widzowie, zmienię sobie CH i polecę na strefę bez elytr i tam sobie, mam nadzieję, uda mi się wykopać parę tysięcy. No potrzebuję tylko 12 koła na to, żeby to po prostu od razu przesłać ludziom, więc no zadanie też takie nie najtrudniejsze w momencie, kiedy nikt nie będzie mnie, kurde, bezpotrzebnie bił, no bo jest duża szansa, że znajdzie się właśnie jakiś upoś, który będzie mnie ciągle klepał, a widzę, że strefa tutaj jest ostro przerypana, bo bardzo dużo ludzi tutaj jest. I od razu zostanę zaatakowany najprawdopodobniej. Aż nie no, tutaj jakiegoś soja mam niby z ludźmi. Niby to jest klan jeszcze przeciwników, bo to są danki, a tutaj danki i banki mają ze sobą rywalizować, ale dobra, ja nie będę czekał półtorej minuty aż kurde na to, żeby to wykopać. Ja lecę szybko, kurde, zmieniam CH i kopię sobie na pełnej. Jedynie muszę zmienić w ustawieniach, żeby automatycznie mi się wszystko sprzedawało. No i kurde, mam wrażenie, że 10 czy tam 12 tysięcy nie będzie jakimś problemem. Dobra widzowie, miałem 20 tysięcy, ale tutaj Czpiotowi wysłałem przed chwilą 10 koła, bardzo się ucieszył, dwa razy podskoczył. No niestety mikrofon mi przestał działać, naprawdę, już mam lekko go dość, no bo tutaj nagadałem się, że dostałem kaskę i wszystko, a no niestety mikrofon nie działa, więc muszę, żeby tutaj wykonać zadanie, przelać jeszcze jednej osobie 10 tysięcy i wydaje mi się, że gdzieś tutaj jakaś osóbka powinna być. No ja tak szukam właśnie takiej osoby, W żelaznym secie, a nie na przykład typa, który na cheatach sobie kopie, no bo takich ludzi no to walić serdecznie, bardzo nie pozdrawiam i nie lubię cheaterów, no bo psują gierkę i to mocno, nie wiadomo po co cheatować, więc co, niestety nikogo tutaj nie ma, zmienimy sobie CH, no chciałem jakiegoś żelaźniaka jeszcze na szybko tutaj znaleźć kogoś takiego, który dopiero co zaczyna, kurczę, nawet na elytrę nie ma i te 10k mu przelać, bo wiem, jakie jest kolejne zadanie od zombiaczka, widzowie, i nie mogę się doczekać go wykonać. Dobra, tam sobie kopią żelazo chłopaczki, no nie, no nie, no nie mają klany jakieś, no są ogarnięci. O, spocony banan tu jest jakiś, więc spoconemu bananowi chyba mnie poznał nawet, więc spocony banan 10 tysięcy na jego konto właśnie w tym momencie poszło i od razu się zapytał, czy go dodam do klanu, więc kurde, witam serdecznie, nie? Witam serdecznie, od razu go dodałem do klanu i przylemu. I widzowie, teraz wykonujemy kolejne zadanie i najprawdopodobniej ostatnie w tym odcinku, bo ten odcinek byłby za długi. Niestety C-Potworek dał mi zadanie takie, że napisał: strapuj kogoś łóżkiem na boxpvp i wydaje mi się, że te łóżko już nawet nie działa na boksie, więc no niestety odpada i nie mogę tego wykonać, ale no byłoby to na pewno jedno z najtrudniejszych zadań w dzisiejszym filmie. Ale widzowie, zadanie od zombiaczka: zabij przeciwnika bez jednej części seta. No i zastanawia mnie, widzowie, jedno, czy tą częścią seta może być tak, że nie będę miał klaty, a będę miał elytrę? Wydaje mi się, że nie, bo wtedy byłoby to za łatwe, więc mój plan jest taki, że zabiję kogoś, widzowie, bez bani, więc no jak widzicie, może być chore, trudne zadanie. Nie mam szans na jakiejś strefie bez elit czy coś takiego wykonać, no bo no, tam jest ciężko. Jedyna szansa jest taka, że byłbym w stanie, widzowie, zabić jakiegoś gracza, kurde, w żelaznym secie, w troszeczkę słabszym secie przede wszystkim i z kogoś, kto nie będzie miał totemu nieśmiertelności. Nie wiem, czy mogę na coś takiego w ogóle liczyć. Bardzo bym chciał spróbować, ale może być, kurde, ciężko po prostu. No to będzie najtrudniejsze zadanie, zabić kogoś bez części seta, albo widzowie najprostsze, ej, zabiłem, udało mi się i tu jest jeszcze ziomal, który mi odlatuje i jego też bym prawie zabił, tylko, ej, dobra, i nie wiem, czy zaliczyć tego fraga, no bo zabiliśmy jakiegoś Steve'a, widzowie, totalnie bez seta, bez niczego i to bardzo szybko. Jestem w szoku, no bo wykonane te zadanie zostało bardzo szybko, no ale też, no nie był to najtrudniejszy frag, no to był najłatwiejszy, nie? Ziomal był totalnie bez seta, bez niczego, ale no mówię, wydaje mi się, że nie byłbym w stanie zabić nikogo inaczej, więc no co, wydaje mi się, że odcinek udany, dzięki za oglądanie, subskrybujcie kanał, widzowie, bo lecimy po 16 tysięcy, no i widzimy się jutro o 15, bo robimy daily, elo.